Witam wszystkich. Ciąg dalszy prac przy budowie trackera. Spawam sobie tutaj tą główną beleczkę, na której będą przyczepione kolektory i panele. Kupiłem 2 razy 5 na 10 cm, żeby po prostu było to mocniejsze. Gdybym kupił kwadrat 10 na 10, to nie miałoby to takiej wytrzymałości jak 2 razy po 5, bo tutaj dochodzi jeszcze dodatkowo ścianka, która będzie to wzmacniać, tak? Teraz muszę to zespawać tutaj wzdłuż po całości praktycznie i z drugiej strony. Ta beleczka ma teraz 6,5 metra. Mocowania jeszcze tutaj będą w tym miejscu gdzieś. 3 chyba mocowania zrobię tu na środku i tutaj. Tutaj mi zostały jeszcze elementy dalsze. Idę pokazać jeszcze tam, jak to wygląda na tej obrotnicy. No i tutaj na tej obrotnicy mam już otwór wycięty 10, no prawie 11 cm i tutaj też jest 11, dlatego że tutaj jeszcze chcę położyć taki płaskownik, żeby po prostu tamta konstrukcja nie leżała bezpośrednio na tej feldze, tylko żeby to było jeszcze tutaj podparte. Stąd ten otwór taki troszeczkę większy. No i na przestrzał tutaj akurat wszystko się mieści. Ten górny pierścień jeszcze tutaj planuję drut spawać, żeby to wzmocnić. Nie obcinałem tego, niech ten rant będzie. Będzie mocniej. Tak jak tutaj widać, o. Także zaraz robota dalej będzie szła. Pogoda jest ładna, słoneczko świeci, dobrze się robi. Dobra, to by było na tyle. No i witam jeszcze raz. No i zacząłem tutaj spawać właśnie tą ramę. No i tu na początku zacząłem spawać taką od początku do końca ciągłym spawem, ale to trochę gówniano wychodzi i chyba coś takiego porobię. Co 10 cm takie kawałeczki, bo to pójdzie 200 elektrod, żeby tutaj te 7,5 metra zespawać. I z drugiej strony też 7,5. Dobra, gonię z tym. Na razie. No i już jest to pospawane. Tak mniej więcej co 10 cm. Ciachnięte, ciachnięte. Przejechałem trochę kątówką. Jutro jeszcze to poczyszczę szczotką drucianą. I jeszcze druga strona do obspawania. Nawet tak dosyć fajnie tutaj to się wtopiało. Powinno być git. Także już 15 z minutami. Trzeba kończyć robotę, bo mam wyjazd. Dobra, to by było na tyle na dziś. Na razie.